Siemaneczko, siemaneczko, z tej strony Xyz.Tymuś. Dzisiaj nagrywamy dalszą część <clears throat> z Edgarem, więc zapraszam do oglądania. Stawcie lajka oraz subskrypcję na kanale z dzwoneczkiem. Bez dzwoneczka wam nic nie będzie przychodzić. Nie będziecie mieli wszystkiego na bieżąco, więc zapraszam do oglądania i zaczynamy. No, więc ogólnie już wstawiłem tam pierwszą część, już jest wstawiona. Z Brawla, zbijania na Edgaru pucharki. No a teraz jest druga, bijemy tak gdzieś do 20 rangi, myślę, że damy radę na spokojnie. <clears throat> Co za chłopy. Obaj się zabiliśmy, co to jest? Które my miejsce? Szóste. No, jak zawsze. Tak zawsze właśnie jest, że niby zabijesz, że tak byś, tak na powtórce bym zobaczył, to by on pierwszy umarł, ale no. No, takie życie jest niestety, no. Nic na to nie poradzę. Więc tak właśnie jakoś to wyszło. Dobra, teraz tego kulta podjeżdżam tyle. Od razu kulcik został podjechany. Gdzie oni wszyscy są? To są kulcik. Kulcik i El Primo. El Primo is the best player in the world, <clears throat> jak to mówią. Mimo, że jest najgorszy, ale o, życie. Życie jest ciężkie, życie jest ciężkie. Gdzie on jest? To jest Nita jeszcze. Nita, Srita, Bobowita. A, ha, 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 ha. Ha, ha, ha. Zapraszam cię, mój. Zapraszam cię, mój ty. Misiu pisiu. No i wygrana. Pierwsza wygrana. Gdzie kolejna ranga? Kurde, brakuje. Dobra, lecimy dalej. No. Co mam zrobić jeszcze? No. Dynamike Song Tutorial. Dynamike. Tomar 753. Czemu to są takie niki niektórzy, jakby nie czaję tego? No, to już problem jest.
Co jest? Ale że to tak właśnie jest? Nawet nie wiedziałem. No dobra, no trudno, no życie. No życie, no i za to nie poradzimy. O, teraz są tylko dwie skrzyneczki, rozumiem. No, to niski poziom baterii. Co wy to do mnie gadacie? Okej, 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 nie, nie. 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 Ja nie wierzę w to. A to są już normalni gracze, widzę. Więc git. Chyba tam do 10. rangi będzie git. Wbiję, wstawię filmik i no. Jezus, jeszcze baba. Nie, ja nienawidzę. Ten, kto kampi w krzaku, to jest Edgar, sorry. A, trzecie miejsce, git. Myślę, że jest gicior, nie jest źle. W sumie może na tyle skończę, bo tak nic mi się już nie da tutaj zrobić. Więc później będzie kolejny odcinek, więc dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, hej.